Nie mnie, to naprawdę. Ej ty debilu. Ej ty chcesz mnie zabić. O mnie poryłeś chłopie. Co za... Tak ryje No mnie ryje cały czas, naprawdę. Jak, ja nie mam no, stresu taki takich gierek, naprawdę. Nie ja mam z tego brechtawe, nie? Ale skróćcie mnie, kurwa, wystrać, to was ponabijam. Nie, już wystrażyłem, nie, naspłatał. No Klucz. Nie no, ale na serio nie straszymy, bo... Nie odbierz to! O nie, dobra, dobra, nie ja już... Nie, dobra, nie, ci... nie, dobra, ja już tu... Ja nic... Dobrze. Myślę, się tak jest, to otwiera drzwi, jak przychodzisz. No, ja nie, nie chcę. Jesteśmy ja w ja. Ale. Ja tu byłem! W okresie dojrzewania są różne. idź tam. Iść, iść, się świecił. Idź, nie macie tego. się Co mi szkodzi? <grym> Nie straży mnie! Nie straży mnie! Ten defekt nie wystraszył. Ale widziałeś. Coś ci może. Nie, ty, ty. Nie gra. On grasz! Straszy, on no tak. Ale to to było! E, no to ja się też wystraszyłem! Ej, ja padnę, a ty może coś wigubiłeś. A ty mnie wystraszyłeś? No, ja się wystraszyłem, bo mi już jak Ja widziałem, to to jest. No, na... mi zacząć zaczął życzeć, ponieważ się go straszyłem, a ja się Dominika. No, no dobrze, grałem. Ja, ja na grałem, ja teraz nie grałem. Ty gry się wystraszyłem. No to Dominik. Nie, dopiero wujesz, bo już No właśnie dostałem trzech Włęb, no to

A teraz ty grasz sam Krzysiu? Ej No tu. Ej, dobra, patrz, dzielimy, dzielimy, <laughs> dzielimy się rolami. Dzielimy się rolami. On y, w sadzie, ty mieszkasz? Ale skierowany ja na. Mam. Ja już widziałam, biec No, ale tutaj będziemy biec, tam. No, biegaj. ja cię raz pokażę. Podejdź. Nie tam prosiłem. pobiegniemy biegniemy. Tam biegniemy, dobra. Ja się obrócę tam. Biegnij! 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 lampę. Nie mam lampy. Stój ja wam nie straszyć was, tak? No. W momencie, to ja miałam serce w gardle. My też. A nie? A nie, nie, kurwa, igramy. gramy. Gramy, gramy, gramy. SIĘ, KURWA! Zgaś! No nie, nie mam! Czemu, to? czemu nas <laughs> Nie słyszałeś tego? Nie. On... Co? On idzie! I on idzie na serii do mordę! Słyszałem! No i chu. A jak miło? Co? Bo u nas się uciebie. Odwróć się, odwróć się. Właśnie tutaj. Nie, tam idź. I na prawo. Nie tu, obróć się. Obróć się. No co wy robicie? Wraca się i spierdalaj! Wraca się i spierdalaj! my to No bo i ten... Ale nie ty! Czekaj! Ja to... Dobra. Ja się Będę obracał, ty spierdalasz. Shiftem, no. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawa, już, już lecimy! No już! Leć, leć! Biegnij! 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 Czekaj! Chowaj się, chowaj się! To chyba bracik też się wystraszył wtedy. I czemu on biegnie za nami. I takie kompleksy. Chowaj się tam, gdzie ostatnio. Drzwi trzeba zamknąć. Nie tu